Szczęść Boże, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie bardzo krótko na temat rozeznania powołania. Trudno jest mówić tutaj o jakichś zasadach czy jakiejś strukturze, dlatego bardzo szybko zapraszam na czołóweczkę i powiemy sobie bardzo konkretnie, jak rozeznawać swoją drogę życia. Po pierwsze, bardzo konkretny błąd, który często popełniamy, gdzieś szukamy wielu natchnień, szukamy proroka, szukamy pewnych metod i sposobów docierania do, do nas przez Pana Boga. To jest błąd, dlatego że Bóg jest wszechogarniający. Jeżeli On nas powołuje, a powołuje, to dotrze do nas tą informacją. Dlatego nie chciejmy jakoś specjalnie się nastawiać, szukać nie wiadomo jakich dróg, tylko przede wszystkim żyjmy tu i teraz. Odkrywajmy w naszej codzienności rytm naszego życia. Nie dajmy się jakoś nawet zwieść, powiedziałbym, temu, żeby jakoś specjalnie się przygotowywać. Po prostu żyję tu i teraz, odpowiadam na moje powołanie i to jest też przede wszystkim moja stała, permanentna droga za Chrystusem. A Bóg na pewno powie mi i wskaże mi kierunek. Kolejny taki, można powiedzieć, drugi błąd, który popełniamy, to jest chęć zdobycia jak największej ilości wiedzy. Format wiedzy czasami może przytłoczyć, a czasem, i właśnie w tym przypadku tak jest, może nas gdzieś zawieść na manowce. Kochani, nie chodzi o to, że jak teraz czegoś nie wiem, to już o matko, jak to na przykład będzie w tym seminarium, jak to będzie w zakonie, jak to będzie będąc, nie wiem, lekarzem, jak to będzie mając żonę, bo bardziej właśnie chodzi nie tylko o zawody, chociaż do tego myślę, że Pan Bóg też powołuje, ale przede wszystkim do stylu naszego życia, czy to będzie kapłaństwo, czy to będą misje, czy to będzie zakon, czy to będzie właśnie kierunek może małżeństwa, dzieci, miłość wzajemna. Nie muszę wiedzieć wszystkiego, naprawdę. Wspaniale, jak będę gdzieś tam się dowiadywał, ale ja nie muszę się na wszystko nastawić tu i teraz. Jeżeli teraz czegoś nie wiem, to najwyraźniej Pan Bóg pragnie, bym tego nie wiedział. Nie muszę tego wiedzieć. Nie jest to mi na tę chwilę potrzebne. Ja mam reagować na dziś. Jak ja dzisiaj żyję i czy ja nie zbzikowałem, przepraszam za kolokwializm, na punkcie czegoś. Ja mam odkrywać, na przykład, nie wiem, jestem, załóżmy przykład, chłopak piętnaście lat i teraz szuka swojej drogi. Drogi bracie, czy dziewczyno, która masz, nie wiem, lat szesnaście i też szukasz swojej drogi, żyj swoim życiem, swoim torem życia. Ucz się, odpoczywaj, spotykaj się z przyjaciółmi, po prostu odpowiadaj też na to wezwanie, powołanie, do któ-, w którym teraz jesteś. Jesteś teraz być może uczennicą, uczniem, być może gdzieś tam praktykantem. Rób to, co do ciebie należy, wszystkie swoje obowiązki, jakie masz, również te domowe, jak najlepiej potrafisz. I w taki sposób Bóg będzie do ciebie docierał.
Trzecia rzecz to przede wszystkim są moje wewnętrzne pragnienia i moje potrzeby, które gdzieś głęboko są zakorzenione. I czasami moje oczekiwania niekoniecznie muszą być zbieżne z tym, co Bóg chce zdziałać w moim życiu. To znaczy, tak jak już mówiłem, jeżeli idziemy torem swojego życia, czyli mamy jakąś konkretną codzienność, no to nawet święty Franciszek Salezy mówił, żeby wykonywać wszystko to, co takie banalne, co proste, co codzienne, bardzo zwyczajne, najlepiej jak się da. I to jest właśnie droga również w rozeznawaniu życia, że nie potrzeba jakiegoś boom, tylko właśnie potrzeba y, mocnego przyłożenia się, takiej mojej autentyczności, ale też y, takiej uczciwości w wykonywaniu codziennych zadań i misji, jakie są mi powierzane, codziennych też y, osób i sytuacji, w których mam mieć możliwość udział, wziąć, wziąć udział. No właśnie, czy, czy wezmę, czy nie, zależy ode mnie, ale może właśnie często jest tak, że Pan Bóg stawia na twojej drodze jakichś konkretnych ludzi, wydarzenie i tak dalej. Gdybyś się zaangażował, to byś już miał odpowiedź. A jeżeli ty ciągle szukasz i to odtrącę, to odtrącę, tamto nie, tamto nie, to może właśnie sam sobie szkodzisz. Żyć spokojnym rytmem życia, pamiętając o tym, że naprawdę rzeczy małe tak naprawdę są wielkie. I był też kiedyś taki reportaż, świetnie to opisał jeden z aktorów grających Pana Jezusa, że Paweł, święty Paweł, kiedyś był Szawłem i na mocy tego wszystkiego, co przeżył, doświadczył pięknego działania Pana Boga. Spójrz na swoje życie, na to, co do teraz i szukaj tam działania Boga, Jego znaków, Jego obecności w tych bardzo prozaicznych rzeczach, sprawach, kwestiach dnia codziennego. No i oczywiście nie może zabraknąć w takim rozeznawaniu duchowym naszej modlitwy, czyli jeżeli ja będę zamknięty, jeżeli powiem sobie, ja doskonale sam wiem, nie muszę Ciebie, Boże, prosić i tak dalej, to nic z tego nie będzie. Natomiast potrzeba takiej zdrowej relacji z Panem Bogiem, relacji polegającej na osobistej modlitwie, na tym, by mieć też czas na pewne refleksje związane z moim życiem, oddanie tego, co mam i wsłuchanie się w Jego głos. Najlepiej to się robi podczas adoracji Najświętszego Sakramentu. Na pewnej stałości sakramentalnej, korzystania z sakramentu spowiedzi świętej, częstego przyjmowania Pana Jezusa w Komunii Świętej, przyjmowania Go z konkretną intencją, z tym, co noszę w swoim sercu, ażeby Mu to oddać. No i oczywiście, jeżeli masz taką możliwość, to zachęcam Cię bardzo gorąco, skorzystaj z formacji duchowej, z jakichś konkretnych rekolekcji.
Ale nie już tu i teraz, kiedy na przykład, nie wiem, gdzieś tam się uczysz, ale kiedy przyjdzie ten moment już takiej bezpośredniej drogi przygotowania do pewnego twojego wyboru, jakiejś decyzji życiowej, skorzystaj z rekolekcji. Czy to będzie rozeznawanie powołania, czy to będzie akceptacja samego siebie, czy to będzie jakiś kurs animatorski, czy jakakolwiek inna forma, warto mieć czas ja i Bóg. Ja, cisza i Bóg. Wszystkie inne bodźce pff, na bok i teraz jest miejsce dla Ciebie, Panie. Ja się wsłuchuję. Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Mów, bo ja chcę usłyszeć Twój głos. I najlepiej to się odbywa na rekolekcjach. Ale też nie przesadźmy. Bądźmy właśnie zdroworozsądkowi. Nasza aktywność w stronę duchowości to wspaniały krok, natomiast Bóg działa wbrew często naszej logice. Nie za pomocą fajerwerków, jakichś takich pompatycznych wydarzeń, ale w prostocie naszego życia. Odkrywamy Go w drugiej osobie, wtedy, kiedy naprawdę niesiemy coś tak naprawdę zwykłego uczynimy, a często później jest na rachunku sumienia, wow, Panie, jak Ty zadziałałeś przez tę osobę, jak, to, jak dostrzegłem pewien jakiś swoją słabość, swoją skazę, dzięki temu, że on to i to powiedział, albo ona to i to. Ze swojej strony serdecznie zachęcam Ciebie, bo sam mam takie doświadczenie, więc jako młody ksiądz mogę tym się podzielić, do formacji duchowej w Centrum Duchowości, czy to w Gdyni, czy w Częstochowie u księży jezuitów, którzy prowadzą to na wzór wszelkich formatów modlitw i przede wszystkim medytacji świętego Ignacego z Loyoli. Serdecznie Wam dziękuję za ten odcinek. Jeżeli Wam się podobał, to zachęcam do skomentowania, do polubienia, do zostawienia także subskrypcji na tym kanale. I oczywiście tutaj możecie to uczynić. Dbajcie o siebie i o innych i Bóg z Wami. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, że e, mamy żyć tu i teraz, nie myśleć za bardzo o przyszłości, też nie rozpaczać nad przeszłością, ale tu i teraz Bóg do Ciebie mówi, Bóg pragnie, byś wypełniał Jego powołanie. Czyńmy to z radością. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.